Hola. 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 Jadę teraz tam, gdzie codziennie. No już trzeci kilometr. Ponad już czwarty czy piąty nawet. Najgorzej będzie wracać <laughs> znowu, nie? No ale sobie dam radę, nie? Ej, idę do tego. Do... Patrz. Normalnie pękniesz. Pa, pękniesz, pękniesz, pękniesz. Ba. Jakie chcesz? Powiedz, które chcesz. Oczywiście knajpa, nie? Cała ostrojona w kwiatach, nie? Palmach, wszystkim. No. I w tą stronę ja muszę też iść. Tak. W jednym kościółku dzisiaj byłem. Teraz idę do drugiego. Dokładnie to już jestem, nie? I no, że muszę namierzyć, od której strony jest Studer to das nas normados de. Aha. No, widzisz. Jak. No, że jest późna godzina. Nie wiem, czy ja się dostanę. Ale powinienem. Tak. Powinienem. O. Nie, nie. To pójdę na kapliczkę. Patrz.
Nie bój się. Brytyjski kot. Wow. I patrz następny. Ten. Kitty. Nie bój się. Nie wiem, by ciebie trzeba przegonić. Nie. Kici, kici. A, uciekł. Go. No. Ten czarny. Ten biały. Oj, ty, oj, ty łapko. Wow. <laughs>